George i jego gangsterzy mieli ochotę pobanglać. Na ośce w B M C. Każdy z nich miał full pakiet w kartotece. George, dwadzieścia lat w zawiasach. Za prowadzenie działalności terrorystycznej. Trzymał Desert Eagle'a. Słoik patisonów. Dożywocie. Za bycie międzynarodowym asasynem. Trzymał shotguna. Pan Ponton był czysty. Ale non-stop szarpał za fotel. W becie mówiło się o władzy i biznesie. Należą do nich każde terytoria. Każdy miał wpływy i autorytet na dzielnicy. Nagle głośny krzyk George'a. Kolektor ssący po prostu zaciągnął jego jajca.